Cześć, cześć widzowie, cześć, cześć, cześć. Znowu kolejny odcinek z Age of History 2. I dowiedziałem się niedawno... Handel... Nie, dzięki. Dowiedziałem się niedawno, że ma wyjść Age of History 3. Przez co? Od razu mówię, że będę nagrywał, tylko wyciszę muzykę. Opa! Że będę nagrywał Age of History 3 i myślę, że w tym odcinku wojna z Rosją już będzie chyba nieunikniona dosłownie. Więc no, bo ona ma minus 62, ale z czwartą potęgą, a ja pierwszą. Rzeczywiście nie będzie jej najłatwiej. Chiny są 29. Chiny mogłyby ze Japonia szósta, piąta, Rosja silniejsza od tych, Kazachstan 36, 26, nie tu Libia. Francja jest siódma. Kto jest w ogóle na drugim miejscu? Stany pewnie. Tak. Stany z kimś toczą wojnę? Nie, ale mają ze mną dobre relacje. Oni z Brazylią toczą wojnę. Dobra. Bo myślę, że no... <coughs> Przepraszam, troszkę chory jestem. Znaczy nie chory, ale trochę mi gardło boli. Chyba będzie trzeba wypowiedzieć im wojnę. W Luksemburg. To najpierw może zjemy Luksemburg, bo jak on jest rozwinięty, ma 20 tysięcy. Ja mam na przykład w stolicy 3000, o to chwila. Więcej. Inwestujmy 6000. Uwaga, ekonomia podrosła. To jeszcze uniwersytet, farma, warsztat. Dobra. W Warszawie jest 7000, za to w O Jezu. Okej, tutaj zainwestujmy <laughs> jakieś. Dobra, dzisiaj trochę poinwestuję i... Które ty masz miejsca, Luksemburg? 84. No dobra, no to na spokojnie. Tutaj na wszelki wypadek takie ten. Dobra, i Luksemburg.
Bo z kim oni Dobra, zaakceptuj. A ja wchodzę na Luksemburg. Górki 100 idzie tu i tu w takim razie zakończ. Wiedziałem, że tak to się skończy, ale byłem na to przygotowany. Tego też zrobiłem tutaj taką jakby fortecę. Tu, tu i tu. Tak, skoro Rumunia jest duża, a Turcy dalej. A land! Włochy, z kim wy walczycie? Gdzieś na końcu świata. Gdzie to jest w ogóle? <laughs> Gdzie to jest? No serio, gdzie to jest? Panie typie. Dobra, no to... A, jakaś Francja mi się tam transportuje. Okej, czyżby Francja miała z kimś wojnę? Nie. Z nami ma dobre relacje. Ale nigdzie nas nie ma. Dobra, jak tam Wrocław? 6000. W niego cały czas będę jakoś tam inwestował. W ogóle to po niektóre po prostu tak o 10 tysięcy. Tutaj też 5 tysięcy. Tak o losowe 99. Przyda ci się. 99 przyda ci się. No i dobra, potwierdź. To dajemy na przyrost populacji. B, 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 B. To rozmowy pokojowe, Luxemburg City, jeśli żądania, tak. W rozwiąż armię pod skrótem R. Asymiluj, potwierdź. Festiwal. Zainwestowanie mają dobre. Że jak na razie mogę być spokojny. Jakie tutaj jest 6 tysięcy, 4 tysiące, 9 tysięcy. To co, no to co jeszcze można zrobić? No farmę można dać. I dobra, <clears throat> jak tam wy? Was jeszcze bardziej wkurzyłem. To widzowie, jak tam Finlandia do mnie? <coughs> Finlandia do mnie spokojnie. <laughs> Talent mi wysłało. Dobra, no to rozstawmy na wszelki wypadek na granicach tak z Rosją. Rozstawię tutaj wojska już, bo kto wie, czy coś się przypadkiem nie stanie. Pozornie nie pamiętam, jak to było z tą przysłowiem, ale coś tam, coś tam ubezpieczony, więc ja wolę być ubezpieczony, szczerze powiem. No i to jest zresztą inwestowane, jeszcze zainwestujmy tutaj. Dobra, będzie trzeba... Oni już też szykują jakąś tam niby armię. Niby, bo tej armii tyle to kot napłakał. Chociaż myślę, że się zdziwią, gdy im wleci tutaj niepokonana, najpotężniejsza Polska. Tak będę inwestował. Jak na razie to tylko chcę zrobić na każdą kratkę po 10 tysięcy i wlatuję w Rosję, bo i tak wiem, że może być tak, że mi wbiją nóż w plecy, gdy ja będę z kimś innym toczył wojnę, więc wolę o wiele szybciej niż o wiele później, dlatego będzie trochę ciężko, ale dobra, tutaj o. Tutaj jeszcze dajmy port. Okej. Tu i zainwestujmy od razu wam. Dobra, jedną z prowincji mamy tak naprawdę, ale to tylko jedna. Dobra, dwie. Prawie trzy. To już szybko idzie. 10 tysięcy i na początku ultimatum. Albo wjazd na chatę i zabieram wypłatę. Zainwestuj. Będę inwestował czasami to w to, to w tamto, żeby było wszystko jak najlepiej. Jeszcze tutaj, ale tutaj się inwestuje dopiero. Tutaj zainwestujmy, tutaj też jest strasznie mało. Nie, nie, nie! Da, nie mam tego.
Dobra. Gdzie jest Chorwacja kontra Włochy i Syria? Jest... No dobra. Gdzie jest Tanzania? Gdzie ty masz Tanzanię? O Jezu! Zaakceptowałem, by być bardziej dobrym kolegą, bo nie wiem, czy im się na coś zdziałam, przygotowywując się na wojnę z Rosją, szczerze powiem, ale dobre. Daliśmy to, więc już nie ma odwrotu. To w dzisiejszym odcinku Tanzania i przygotowywanie się do wojny z Rosją. Tanzania. Oni mają 16 tą. Dobra, no to <clears throat> jakby to powiedzieć, uderzamy. Wiem! Nic tu nie ma dobrze rekrutacji. W Edynburgu, nie, w Glasgow, nie. A nie, tu jest Glasgow. Nie wiem, zbuduję jakąś armię 20 tysięcy, może coś w tym stylu. I zobaczymy. Jeszcze w Liverpoolu pewnie będzie nieźle. No dobra, no to hop. I wszyscy idą do Edynburga się zbierać. Nie, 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 do Edynburga, do Edynburga. Tu. Tu. Jest już jest 11 minuta. Wiem! Jenugro. Tunezja, z kim wy macie wojnę znowu? Z nikim. Zaakcept. Jeny, dobra. Tak zrobię dwa razy i będzie 50 tysięcy. Wyślę to na tą Tanzanię i im się tam rozlezę. Tylko że teraz już... No ja nie mogę im dać, nie muszę ich szybko przejąć. Szybkie przejęcie, hopsa, hopsa. Bo wojna z Rosją to nie przelewki. Ja muszę po prostu nie tylko na was, Włochy, oszczędzać czas, ale też muszę mieć czas na ten. Jest 2038 rok, Polska ma ten z Ukrainą i w ogóle, więc Cały czas, jak będzie tak to wyglądać. <coughs> Przepraszam was, widzowie, naprawdę chory jestem. Jak dacie łapkę w górę i subskrypcję, no żartuję, nie będę tak żebrał. Dobra, myślę, że 62 tysiące będzie spoko jak na Tanzanię. Tu. Albo na jakiś może port. Albo nie, tutaj im się rozlezę, tak. Od początku do końca kraju. Ale ja mam z Tanzanią wojnę, no właśnie. A wy jak tam? Czy wy lubicie Tanzanię? To jest pytanie. Jak wy macie do Tanzanii? Rosja, no. Tego. Opinia minus 36. Ty, to ja... To może uniknę wojny. Nie no, żartuję, już wojna się i tak rozpęta. Aha, i tak deliver. Dobra, no to... Belgia! Nie fajnie, nie fajnie. Wybrzeże Kości Słoniowej, Południowa Afryka, Kamerun, Belgia. Oj, nie wiecie, z kim zadarliście. Oj, nie wiecie, z kim zadarliście. Belgio, będę miał teraz ten dostęp do... Tutaj nie można rekrutować prawie w ogóle, dobra.
Cześć, Bąbelku.
Nagrywam odcinek. Moja mama weszła do pokoju, spokojnie, widzowie. Dobra, jeny, Wybrzeże Kości Słoniowej. Włochy, co wy macie tyle wrogów? Teraz trzeba normalnie popodbijać. Na połowę i dodatkowa rekrutacja. Rozwaliłem im armię wstępem. I teraz samą Belgię muszę szybko zgnieść, nie mam na nich czasu. Tutaj w Afryce będę musiał zgnieść Wybrzeże Kości Słoniowej. Jezu!
Afryka jest silna też. 31, a Tanzania 15. Dobra, nieważne. Nie, już nie będę dawał. Dobra, wiem o tym. Tutaj nie wbije się, ale oni mi się tutaj nie wbiją. Ja mogę im tu wreszcie. Jeny, same to problemy. Jeny, już tracę na pieniądzach. Miałem taki fajny kraj. Fajnie mi szło. Tak łatwo miało być, tak fajnie, tak przyjemnie. Jeszcze tylko Francja wypowiedz mi wojnę, to cię zabiję. Zabiję cię i zmiotę jak muchę. Gdzie moja moc? Gdzie moja moc? Ona już pewnie... Jeżeli moja... A, ona jeszcze i płynie. Gdzie ty jesteś? Coś się zbagowało? Nie. Oni są tutaj, te moje 62 tysiące. Dobra, ja muszę jeszcze inwestować w Kraków, bo to jak tak dalej będzie szło, muszę trochę poinwestować, niech mi tutaj idzie w górę. To nie będzie przyjemnie zaraz. Aha. Aha. Belgia, no jak zwykle. Przygotujesz się na wojnę z jednym krajem, to nagle 15 innych mi wypowiada wojnę. Czemu jak zawsze tak musi być? Czemu, po co, dlaczego i jak? Po co, co wam to da? No co? I po co wam to? Naprawdę po co wam to? Jeszcze od tyłu wam wejdę. <coughs> Tu mnie nie zniszczą, tu zostali zniszczeni, tu zostali zniszczeni, tu mnie próbowali coś zrobić, tu próbowali, tu próbowali, tu zrobili, tu próbowali. Tych wysyłamy tu i tu. Ci idą tu.
Tu, tu, tu i tu. Jeszcze jakieś tu. A i jeszcze tu. Tu, tu, tu i tu. Idziemy znowu na to wybrzeże Kości Słoniowej. Tu i tu i teraz. Teraz rekrutacja. Aha, Hiszpania! Dobra. Na którym miejscu jesteś, panie Hiszpaniu? 98. Jeny! Tutaj przeciwko desantom. Jakieś w ogóle podstawowe armie. To Rumunia, Rumunia, Rumunia. Czy my ma z kimś wojnę? Tak, ona ma z kimś wojnę. Z kim? Z Libią. No i dobra. Trochę mniej tych państw będzie wreszcie. Łatwiej, ciężej będzie się pomylić. Fajnie im się próbowało, widzę. Tracę powoli już dochód, ale spokojnie. Tu wyjdziecie tu. Już trochę mi te armie się zniszczą. Jak tam moja populacja w ogóle mi wygląda? 9 milionów. Rosja. Rosja dalej tak średnio, ale Szwecja się rozwija. Ma 2500 ludzi w Sztokholmie. A tu jeszcze. Dobra, niech to już będzie ta wojna. A moje to wojsko chciałbym poprosić. No i co? I oni zaraz... Dobra, inwestujemy.
Inwestuj. W Londynie inwestycje są dobre bardzo. Tutaj takie bardzo średnie. O Jezu, zapomniałem prawie o czasie antenowym. Dobra, zaraz koniec tego odcinka. Tu jeszcze do Glasgow jakieś inwestycje. Tu, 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 ale dobrze pomyślałem. Dobra, Belgię mamy. Kość łomoniową, kto to jest? Kana. Kontra Francja, jenu. Dobra, wszystkie armie wywalam, bo mój dochód już jest na bardzo małym poziomie. I kończę ten odcinek, bo to już kończy się naprawdę fajne. Armia powinna być, ale w takich ilościach jest bardzo zła, bo utrzymanie tej armii jest bardzo ciężkie. I hopa, już trochę mi przychód wzrósł. To 60 tysięcy gdzieś już płynie, ale nie mam pojęcia jeszcze dokładnie gdzie. A tu jest, dobra. Widzowie, zaraz kończę. Tylko że dobra, jest dobrze. Najpierw Wybrzeże Kości Słoniowej. Dawaj mi swój cały kraj. Wyślij żądania i Belgia. Rozmowy pokojowe. Też dawaj mi swój cały kraj. Dobra. Jeszcze szybko zasymiluję. Tu na asymiluj. Dobra, wszystko jest, co powinno być zasymilowane, to jest. No jeszcze sprawdzimy na stabilność prowincji. Jest wszystko dobrze, dobra. Widzowie, na razie to koniec tego odcinka. Na razie, cześć i pa.